Cześć i czołem. Dzisiaj zajmiemy się cechą podzielności liczb przez osiem. Skąd wiem, że liczba osiem jest podzielna? E, skąd wiem, że liczba jest podzielna przez osiem? Bo jest parzysta. I teraz uwaga. Jej trzy ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez osiem. No właśnie. I mm, skąd ja mam wiedzieć, że jakie trzy ostatnie cyfry są podzielne, jaka liczba trzycyfrowa jest podzielna przez osiem? W wpisie na ten temat wrzuciłam taką tabelkę, że jak będziecie praktykować, macie łatwiej. No ale wiadomo, nie będziemy się jej uczyć na pamięć, no nie? Więc jak sobie poradzić, gdy, gdy nie mamy tabelki? Najpierw znajdźmy tutaj liczby parzyste. To jest liczba parzysta? Nie. To? Mm-mm, to też nie. Czyli mam tak. dwieście siedemdziesiąt osiem, czterysta dwadzieścia cztery, pięćset czterdzieści dwa, tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem, trzy miliony dziesięć tysięcy siedemset. To jest nieparzysta, sześćset czterdzieści osiem, dwieście dziewięćdziesiąt cztery. I tak, mm, możecie sobie tutaj wyszukać tą liczbę dwieście siedemdziesiąt osiem, no nie ma jej, tak? Ale dwieście siedemdziesiąt osiem to jest dwieście czterdzieści plus trzydzieści osiem, no nie? I teraz tak, jeśli tą liczbę podzielę przez osiem, czyli muszę podzielić dwieście czterdzieści podzielić przez osiem, to otrzymuję trzydzieści. trzydzieści osiem podzielić przez osiem, to otrzymuję ile? Otrzymuję cztery i reszty sześć, tak? Mm, więc jak mam resztę w tym dzieleniu, to znaczy, że ta liczba nie dzieli się przez osiem, bo nam została reszta. Więc liczba dwieście siedemdziesiąt osiem nie jest podzielna przez osiem. I dalej tak, mamy tutaj tą liczbę czterysta dwadzieścia cztery. Szukamy. Jest tu, czyli jest podzielna. Ale chcę Wam pokazać tą metodą, jak to mogę sprawdzić. Czyli znów mam czterysta dwadzieścia cztery, to się równa czterysta plus dwadzieścia cztery. I teraz sprawdzam każdą z tych liczb, czy się dzieli przez osiem. Tak, jest to pięćdziesiąt, bo czterdzieści podzielić na osiem jest pięć, no i zero sobie przypisujemy. dwadzieścia cztery podzielić na osiem to jest trzy. Czyli tak naprawdę to jest pięćdziesiąt trzy. Więc e, liczba czterysta dwadzieścia cztery jest podzielna przez osiem. Dalej sprawdźmy. Mm, co mamy? pięćset czterdzieści dwa. Szukamy tu w naszej tabelce. Mm-mm, nie ma. Więc teraz pokażę Wam, dlaczego ta liczba się nie dzieli. Czyli tu było nie, tu tak. I znów. Teraz jeszcze może dodam, dlaczego ja tutaj w taki sposób dzielę, bo się zastanawiam, yy, jaka, yy, jaka najbliższa liczba tej liczbie jest podzielna przez osiem. Czyli tutaj na przykład możemy mieć czterysta osiemdziesiąt, tak? <clears throat> czterysta osiemdziesiąt plus czterdzieści cztery. czterysta osiemdziesiąt podzielić na osiem to jest sześćdziesiąt, tak? Bo tu przypominajka, czterdzieści osiem podzielić na osiem jest sześć, tak? A tu mam jeszcze zero, więc muszę sobie dopisać. I czterdzieści cztery podzielić na osiem to się równa pięć i reszty cztery. Więc czterdzieści cztery nie jest podzielne przez osiem, czyli ta cała liczba pięćset dwadzieścia cztery również nie jest podzielna przez osiem. Patrzmy tutaj dalej, co my mamy. Yy, liczba taka tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem. No i musimy podobnie, yy, teraz tak, musimy popatrzeć na nasze trzy ostatnie cyfry. Gdzie mamy trzy ostatnie cyfry? Tu. Tak, czyli mamy liczbę siedemset pięćdziesiąt osiem.
siedemdziesiąt ile dzieli się przez osiem? siedemdziesiąt dwa, no nie? Czyli mamy siedemset, oj, dwadzieścia. O, czekajcie, czekajcie, bo za szybko już rozpisuję. To się równa siedemset dwadzieścia plus trzydzieści osiem. siedemset dwadzieścia podzielić na osiem to się równa dziewięćdziesiąt. trzydzieści osiem podzielić na osiem to jest cztery i reszty sześć. Czyli znów było dzielenie z resztą, więc jak mamy dzielenie z resztą, to wiemy, że ta liczba nie jest podzielna. I lecimy z kolejnym przykładem. Jak macie do tego momentu jakiekolwiek pytania, piszcie tutaj. Cały czas korzystamy z właściwości na liczbach tak naprawdę. Czyli dodawanie, mnożenie, dzielenie, tabliczka mnożenia. Więc jeśli mm, nie wiesz do końca, co tu jest grane, to musisz sobie powtórzyć dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Bo bez tego ani rusz. Akurat mamy rusz, <laughs> więc dobra. Mamy liczbę trzy miliony dziesięć tysięcy siedemset. Gdzie są ostatnie trzy liczby? Tutaj. No nie? Trzy ostatnie cyfry, przepraszam. I tak, piszemy sobie siedemset. siedemset to jest, co to może być? sześćset czterdzieści plus sześćdziesiąt, no nie? sześćset czterdzieści podzielić na osiem to jest osiemdziesiąt. sześćdziesiąt podzielić na osiem to jest siedem i reszty cztery. <coughs> Czyli widzimy, że ta liczba nie jest podzielna przez osiem. sześćset czterdzieści osiem, o, mamy tutaj. No to sprawdźmy, czy faktycznie się dzieli. sześćset czterdzieści osiem to się równa sześćset czterdzieści plus osiem. sześćset czterdzieści podzielić na osiem to się równa osiemdziesiąt. osiem podzielić na osiem równa się jeden. Tak, dzieli się, juhu, znaleźliśmy liczbę, która jest podzielna przez osiem. I znów mamy dwieście dziewięćdziesiąt cztery, nie ma tutaj tej liczby w naszej tabelce, więc pozwólcie, że na dole tutaj sprawdzimy, że faktycznie się ta liczba nie dzieli. Czy mamy dwieście dziewięćdziesiąt cztery, to się równa dwieście czterdzieści plus pięćdziesiąt cztery.
Mm, I co my tu mamy? dwieście czterdzieści podzielić na osiem to jest trzydzieści. pięćdziesiąt cztery podzielić na osiem to się równa sześć i reszty sześć. Czyli widzimy, że to się też nie dzieli przez osiem. Zrobiliśmy te wszystkie przykłady. I co ja Wam tam chciałam jeszcze to powiedzieć na temat tej liczby osiem, że no praktyka, praktyka, praktyka i zapraszam Was na do mojego wpisu, gdzie właśnie no, rozpisuję te wszystkie przykłady. Dobra, no to trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!